Asturia. Ruletka pogody, słońce, deszcz, namiot i bigsterek. Słońce, deszcz. Słońce. No raczej deszcz. Może mrzawka. Asturia to kraina, która gra z nami w ruletkę. To jest petarda. Warto było pójść na spacer. Jednego dnia słońce rozświetla Oviedo, a kilka kilometrów dalej na kempingu czekają chmury i wieczorny deszcz stukający o tropik namiotu. Tak wygląda nasz dzień w Asturii. Bigsterek wiernie czeka, namiot nie przemaka i czeka na to, co wypadnie. Tym razem słońce czy deszcz. Asturia żyje własnym rytmem, a my próbujemy dotrzymać jej kroku. Wróciliśmy z Oviedo.
Tam słońce.
Tam słońce było, a tu chmury normalnie w środku.
Było nam gorąco.
Wjechaliśmy w taką chmurę. Bigsterek się sprawuje. Jestem generalnie za zadowolony. Cztery chyba i pół tysiąca. Pewnie pojutrze może być koło pięciu tysięcy. Bo pojedziemy do Las Médulas. No niestety, północna Hiszpania potrafi być chimeryczna pogodowo. Jest trochę nowych sąsiadów, trochę ludzi się nazjeżdżało. Co dziwne, pogoda jest maksymalnie kapryśna. Do południa było cudowne słońce w Oviedo. No teraz, a jak przyjechaliśmy, były tu chmury nad tymi górami. Ale najbardziej uwielbiam mieć takie widoki z namiotu. Można rano wstać i po prostu patrzeć sobie na piękne widoki za, no, za kempingu. Fajnie to wygląda. A tam w oddali jest autostrada. Widać, jak samochody jadą. Patrzcie, jaka banda przyjechała do nas. Cztery, cztery małe pieski i dwa dalmatyńczycy. <laughs> Ale ekipa. Kolejny dzień w głowie. Zaczynamy powoli pakowanie, ale coś trzeba robić.
Jeszcze
I rano człowiek się budzi, myśli, że jest w górach, ale jest nad morzem. <laughs> Tak będę siedział. No to siedź. Mija piętnaście minut. Nie no, jedziemy pożegnać ocean, Asturię, wysokie klify i te zielone wzgórza. Dzień dobry, dzień dobry. Była kawka. Eee, wstaliśmy, jest troszkę szaro-buro, pogoda nie taka fajna. Jak byliśmy w Cudurielo, widziałem fajne zdjęcie fajnej plaży i poprosiłem Ale, żeby poszukała tą plażę. Okazało się, że ta plaża jest bardzo bliziutko naszego kempingu. W linii prostej siedem kilometrów, autostradą czternaście i w ciągu piętnastu minut, dziesięć do piętnastu minut jesteśmy na tej plaży. Teraz na parkingu płacimy trzy euro za parking. Zakładam buty, bo ponoć będą potrzebne, także wyciągam z boksa skarpetki i wychodzimy. Kolejny fajny konik. No zobaczcie, no po raz kolejny mówię, że ta pogoda tu w północnej Hiszpanii jest mocno, mocno kapryśna i trzeba być przygotowany na naprawdę na każdą pogodę, bo i w nocy bywa no zimno, <laughs> rzekłbym powiedzieć. Śpię w bluzie z kapturem, w śpiworku patulony. No ależ powoli. Jutro będzie, wyjeżdżamy, jedziemy do Las Médulas. Kolejne góry, ale takie charakterystyczne o ochrowym kolorze, kolorze. Jak tu było?
Pięknie.
Co będziesz najbardziej wspominać?
La Concha i San Sebastián. Ten widok z góry, ta pogoda, no i pinchos oczywiście.
A ja <laughs> Zumaję i plażę Itzurun. I ten moment, kiedy Antek aż podskakiwał z zachwytu, jak ją zobaczył. Ty pewnie flisze.
No, widziałam je wcześniej tylko w filmach i na zdjęciach, ale na żywo wyglądały imponująco. Ale Zumaia, a może jednak plaża Katedr?
No fakt, tam totalnie odleciałem. Podlały mnie endorfiny, byłem jak w transie. A potem przyszedł taki lekki smutek, bo wiedziałem, że powoli żegnamy północ Hiszpanii. Za to góry w tym roku petarda, co?
Mm, każdy mówi Alpy, Pireneje, my byliśmy w Bieszczadach, Tatrach, tam jest magia, ale Picos de Europa i Ruta del Cares, one tę magię jeszcze podbiły.
Gdzie jutro, to wiemy. Kierunek Las Médulas. A co potem? Masz jakiś pomysł?
Mm, jedziemy szukać słońca.
A kraj Basków, Kantabria i Asturia?
No tak, one zostaną na zawsze w pamięci, ale jedziemy dalej. I mam już dosyć deszczu. Chcę słońca i churrosów.
Co znowu? No mów.
A co byście powiedzieli, jakbyśmy pojechali do Tossy de Mar albo tego Cadaqués? Tak mi się zachciało tych, tych terenów, tych churrosów, tych...
No.
Jak nie Pireneje, to tam bym pojechała. Ciągle się spie...
O, tam panowie fajnie stoją.
spierdzielę. <laughs>
No i co, co?
No, możesz dać mi teraz.
Co to za content teraz?
No, że ładny widok za mną.
Aha.
<laughs>
Tam panowie są, chyba tam musi być też fajny widok.
Zaraz podejdziemy, bo tam właśnie takimi krzaczkami trzeba... No, tam jest Merider, nie? Czyli
Hmm? Zaraz podejdziemy. Tu z tej strony też ładnie, ale jednak stwierdzam, kilka dni temu poszliśmy na spacer i była piękna pogoda i wtedy dopiero to był efekt wow.
Tak, robi wrażenie, nie? Troszkę.
Dzisiaj na czerwono jesteśmy.
<laughs> Nie, dzisiaj y, ogniste kolory w nas.
No i, no i zbieramy szalone pomysły na dalszą część yy, naszej wyprawy. Ala przed chwilą wpadła na szalony pomysł i może go zrealizujemy. Na razie mamy dwa punkty, przejedziemy kierować się na południe.
Tak, będziemy teraz
Generalnie wybrzeża i w Hiszpanii, i później w Francji. Zatrzymamy na pewno się w Francji i chcemy liznąć słońca trochę.
jeszcze trochę hiszpańskiego. Zanim jeszcze do Francji, to chciałabym chyba jeszcze tej Hiszpanii trochę tych churrosów y, tutaj popróbować, bo w tym roku jeszcze nam się nie udało, bo jak była jakaś churroseria, to zawsze zamknięte, jakoś nie było okazji.
Nie wiem, tu na północy właśnie.
A tam właśnie w Tossa de Mar, czy w okolicach właśnie, to był taki pierwszy nasz chyba kontakt z Hiszpanią i tak jakoś dobrze wspominam. Także po tych chłodniejszych tutaj dniach, przepięknych widokowo, ale troszkę chłodniejszych, pełn... może nie pełnych deszczu, ale z deszczem czasami, no chciałoby mi się takiego hiszpańskiego słońca, więc może...
Ale powiedz, że jest, jest to coś innego. To północna Hiszpania jest inna, ma inne wybrzeże i ma swój klimat i też warto przyjechać tu i odwiedzić.
Tak, ja tutaj absolutnie nie... No nie jest tak, że ja żałuję, że tutaj przyjechaliśmy. Nie, to jest przepięknie, bardzo mi się podoba. No ale pogoda jest no, kapryśna, czasami bywa chłodno, czasami kropi deszcz. Jakoś już się do tego deszczu przyzwyczailiśmy, gdzie czasami jak byliśmy przez miesiąc, to nie spadł ani kropla deszczu, ani jeden deszczyk, albo ewentualnie jakaś burza. To tutaj co chwila jakoś mży, co chwilę kropi, ale te tereny są tak piękne, a plaża Kat zrobiła tak ogromne wrażenie, że <laughs> warto tutaj przyjechać na pewno.
Wrażenie na mnie też ogromne. Dobra, bo mnie ręka boli.
A i, o, i to jest...
Jest.
I można zejść na tą plażę.
Bo tutaj też widzę, nie? Tutaj widzę jakieś...
No klify, które się wypuszczają właśnie jeszcze w morze. Takie cyple. No i dużo jest ścieżek e, pieszych. I można tutaj spacerować. No i do tego bardzo dużo widzimy pielgrzymów idących do Santiago Compostela. E, z plecakami, z muszelkami oczywiście na plecakach. E, w wielu miejscach w ogóle są znaki. Muszelki. I bardzo dużo ludzi sobie tutaj no, wędruje do Santiago Compostela. Można też tak zrobić właśnie, że nie trzeba przecież, nie wiem, z Francji czy z Polski można sobie tu przylecieć z plecakiem. No i wyruszyć tu z Hiszpanii. Można zrobić sto, dwieście, trzysta, można pięćset kilometrów zrobić, wędrując do Santiago. My jesteśmy na punkcie widokowym. Zobaczcie, można też na tą plażę przyjechać kamperem. Droga wąska, dwa auta na pewno się nie wyminą. <laughs> Są takie punkty widokowe, tu nawet ławeczka jest. Przypomina mi się Cypr. Schodzimy nieco niżej, może nie do końca na plażę, no bo dzisiaj pogoda na pewno nie jest plażowa, ale na pewno widokowo jest fajnie. Szkoda tylko, że nie ma pełnego słońca, bo te kolory pewnie byłyby dużo bardziej żywe. Ale i tak to wybrzeże jest genialne, jak dla mnie, ja bardzo lubię takie wybrzeże. Można się wsłuchać w odgłosy wybrzeża, fale, ptaki i piękne widoki. Stromymi schodami można zejść na samą plażę. Tam nawet dzieci się kąpią.
Za trzysta metrów. Skręć w prawo. Następnie na rondzie zjedź drugim zjazdem.
Generalnie mieliśmy duże szczęście z parkingiem. Szybka zmiana dekoracji, zobaczcie.
Jesteśmy teraz w Paski, bo jedziemy nad morze <laughs> do małej rybackiej miejscowości, w której już byliśmy, ale dzisiaj chcemy jeszcze raz y, użyć uroku i nie tak wcześnie rano, może troszkę z większą ilością turystów, z większą ilością barów otwartych.
Ale idziemy. Generalnie mieliśmy duże szczęście z parkingiem, bo tu jest jeden wielki, wielka. No, no, no. Słuchajcie, pomimo tego, że nie ma dobrej w sumie pogody, znaczy no nie pada, ale jest zachmurzone. Zobaczcie, o godzinie trzynastej dwadzieścia jest tu mega, mega tłoczno. My jak ostatnio byliśmy, byliśmy, wyjechaliśmy bardzo wcześnie rano, około ósmej. Jedliśmy sobie tu śniadanie, to nie było tyle turystów. No teraz się robi dosyć dużo ludzi. Jest i napis. Wszyscy oczywiście robią zdjęcia. Wioska wtopiona w skały, w klify. Urokliwie, tak jakby wtopiona. Można pospacerować. I z tego, co widzieliśmy tu, yy, bardzo dużo w tych domkach yy, są apartamenty do wynajęcia, bo ludzie wychodzili z tych domków z torba, z, no, z walizkami. Także na pewno tu można wynająć sobie taki domek. Obowiązkowo lody. Zobaczcie, wszystkie restauracje są pozajmowane, kolejki do restauracji. Tam bardzo długa do tej małej restauracji, tu też jest kolejka. Także tu w porze obiadowej to może być ciężko. Ale jak byliśmy rano, nie było tak strasznie.
Nie, śniadanko było pyszne dzisiaj.
Śniadanko było pyszne i... No ale jeszcze wszystkie restauracje nie były otwarte, tylko dwie chyba.
Mhm.
Kręcimy się bez większego wysiłku. Raz w prawo, raz w lewo po tej rybackiej wiosce. Po prostu spacerujemy. Tu można zakupić lokalne asturyjskie produkty. Na pewno cydr, jakieś sery,
Sery, miody, wino.
miody.
A, fasole, no, no to, to faktycznie. Fa... Aha, w takim zestawie, tak?
Nie? Taki zestaw, no. Fasola, kiełbaska, ta a la kaszanka.
A, no to jest ten, to, to cały taki zestaw do fabady.
No właśnie to ci mówię. Że taki, wiesz, zestaw.
No, bo z- zawsze w, w, w tej fabadzie właśnie ta, ta kaszanka, ten... E...
Boczek i ten chorizo.
Tak. Aha. I pewnie tylko dodaje się pasaty pomidorowej. Mamy taki balkonik, punkt widokowy i chyba dosyć fajnie tu widać te domki. Dodatkowo port. Wychodzi słońce, może będzie coś z tego dnia jeszcze. I zjeżdżający turyści. Tutaj mamy taką mapę szlaków pieszych. Tak naprawdę tu wybrzeżem można sobie przechodzić. Od wioski do wioski. Zaglądać. Zatrzymywać się na klifach. No pewnie do tych lepszych są spore kolejki. Coraz więcej ludzi. Uciekamy stąd, no takie... Wtedy jak byliśmy rano, nie było tylu turystów, było bardziej uroczo. Teraz już bardzo, bardzo dużo turystów. Miasteczko, wioska urokliwa, ale my stąd uciekamy, bo no za dużo ludzi w tej chwili. Młodzi chłopcy skaczą do wody. Pach. Woda fajnie wygląda. Czysta. Było słoneczko, troszkę się porozbieraliśmy, no ale zobaczcie, znowu przyszły chmury w góry. Pozasłaniały nam te szczyty, ale widok i tak z namiotu jest bardzo fajny. Robimy sałatkę i robimy tortille, wrapy. Zapanierowaliśmy sobie kurczaka. Ja zrobiłem sos czosnkowy, Ala będzie jadła sałatkę.
Proste, szybkie danie, mamy kurczaka i trzeba go wykorzystać, żeby się nie zepsuł.
Tylko uważaj, żeby nie wylać. Nie, tu chodzi o łyżkę.
Czosnkowo z tym, z ketchup.
Dałem też talerzyk. Proszę.
Prosta rzecz, bardzo dobra, szybko, bardzo dobrze smakuje. W miarę zdrowo, świeże warzywa. Tak wygląda kapryśne lato w Hiszpanii Północnej, a może my po prostu troszeczkę mamy pecha. Znaczy nam to nie przeszkadza, siedzimy sobie w tej chwili w namiocie. Wiadomo, tu są takie no trochę górskie klimaty, czyli ta pogoda może być różna. Raz yy, deszcz, raz słońce i się zmienia naprawdę z godziny na godzinę. Do południa w pewnym momencie było słońce, później się zachmurzyło, teraz yy, zaczął padać deszcz. A my sobie cztery osoby w namiocie, dwie osoby w przedsionku. Chłopaki sobie odpoczywają. My powoli się pakujemy, bo jutro jest... Jutro wyjeżdżamy. Także powoli trzeba to ogarnąć. Chcemy mieć skrzynki przygotowane, bo skrzynki muszą być pierwsze zapakowane. No nic. Taki dzień kempingowego życia i tak wygląda dzień. I <laughs> dzień w deszczu pod namiotem. Znaczy po południe, bo do południa było super.
Słuchajcie, pakowanie zaczyna się już tak naprawdę dzień wcześniej. Alicja przygotowuje mm, rzeczy na cztery dni, ponieważ przez cztery dni, dwa dni będziemy w Las Médulas i dwa dni będziemy w środkowej Hiszpanii w apartamentach, nie w namiocie. Nie będziemy mieli dostępu do toreb, dlatego trzeba przygotować sobie bieliznę osobistą, koszulki, jakieś spodenki na cztery dni, żeby później nie latać yy, i nie wypakowywać całego bagażnika. Pewnie i tak <laughs> będziemy musieli gdzieś tam to robić, ale no niestety, takie pakowanie, taki... Yy... Teraz będziemy jakby cztery dni w drodze, dlatego wzięliśmy sobie apartamenty, bo później docelowo chcemy sobie pokempingować w Hiszpanii południowej i południowej Francji, żeby już sobie odpocząć po prostu w, w ciepłych klimatach, już bez deszczu i bez zachmurzenia. Miejmy nadzieję. To, no jak dla mnie to jest taka kostka Rubika, a Alicja jest w tym najlepsza. To jest mistrzyni po prostu. Ona potrafi y, znaleźć miejsce w każdej skrzyni, poukładać tak to, że, że się pozamyka. Ja bym w życiu tego nie potrafił, a ona to robi świetnie. Słuchajcie, no i weź człowieku, nie zwariuj. Minęło piętnaście minut i świeci słońce. No to, to, to tutaj, to, to, to. No to jest jakieś nienormalne, no. No nie wiem, dziesięć piętnaście minut, no. Padało z dziesięć minut, dziesięć minut minęło. No i tak, tak to tu wygląda. O. Big Starek się odezwał. Muszę go otworzyć, żeby był cały czas otwarty.
Słuchajcie, warunki się psują i w tej chwili mamy ogromną mgłę. Zobaczcie. Włączone.